Witajcie ludzie, chciałbym dzisiaj wam powiedzieć o moim let's playu, który właśnie się zakończył. To znaczy zakończył się tylko let's play Minecraft po polsku, ponieważ pomyślałem, że ten let's play mi się wcale nie uda. No i będę musiał sobie jakiś inny let's play wymyślić. Mam na myśli trzy nowe let's playe, które właśnie się dostały w moje ręce, to znaczy gry się dostały na let's play, to ja tworzę. Postaram się jakoś bardziej to ulepszyć, po prostu żeby był dźwięk, komentarz, to wszystko tak pięknie. Po prostu jeszcze w HD. Czy HD, no do pewnej no, plącze mi się w języku po prostu. Dobra, to jest tam. Dobra. I więc tak. Powiedzmy, że ten let's play już się zakończył, bo już go nie będzie. No ale jeszcze jedna sprawa. Ten let's play możecie sami sobie dokończyć. Tak. Pozwalam wam dokończyć tego let's playa, ponieważ no, daję innym po prostu osobom szansę, żeby mogły sobie go skończyć. Link będzie pewnie na jakiejś stronie, bo podawajcie mi swoje e-maile, a wam prześlę tego save'a. Nie wiem, czy będziecie robić let's playa, czy nie, czy tak, nie. Po prostu prześlę wam tego save'a przez maila, no. No bo wrzucę na jakąś stronę i podam link. Jest to drugie podejście do nagrywania, już mi się plącze. No dobra. A więc tak. To chyba na tyle, nie? Coś tam jeszcze mówić. Może jeszcze powiem, no nie wiem. No, to jest nagrywane moją nową komóreczką. Tak. LG GT 540. I więc, no, kończę tego let's playa. Tak. Mniej uroczyście, bo jest druga 15. No, takiej uroczystości to nie będzie. Czego innego się spodziewałem po moich let's playach. Myślałem, że wszystko mi się uda i będzie kit. Ale wyszedł kit. Nie git, tylko kit. Ja po prostu piszcie w komentarzach, Propozycje na nowego let's playa. Bo ten let's play się zakończył chyba, że jak już dojdę do siebie, zrobię jakiś poradnik albo no nie wiem, coś zrobię. Ale to jeszcze kwestia czasu i wszystko może się jeszcze zadziać i mogę zmienić zdanie. <clears throat> No to chyba na tyle, co miałem do powiedzenia. Sorry, że się nie przywitałem, tak wiecie, no normalnie. Nie wiecie, jak ja się normalnie witam. Witam się. Witajcie wszyscy YouTubowicze i nie tylko. Chyba. Już nie pamiętam. Okej, mniejsza z tym. To koniec tego let's playa. Możecie dokończyć, nie dokończyć. Mówcie, jaki następny let's play chcecie zobaczyć. To były informacje któregoś tam lipca, bo zapomniałem daty, oczywiście. 2011 roku. A więc do zobaczenia i... Tfu. A więc do widzenia i do zobaczenia wkrótce.